Intymność jest ważną częścią życia każdego człowieka, ale wśród pacjentów z chorobami serca pojawiają się pewne obawy. Choroby serca mogą wpłynąć na wiele aspektów życia, w tym na życie seksualne. Osoby cierpiące na choroby serca często zastanawiają się, jak bezpiecznie i komfortowo uprawiać seks, aby nie pogorszyć swojego stanu zdrowia. Jakie pozycje seksualne są dla nich odpowiednie i bezpieczne? Pierwszą pozycją, którą polecamy, jest pozycja na łyżeczkę. To jedna z najbezpieczniejszych i najmniej obciążających dla serca opcji. Leżąc na boku, twarzą w tym samym kierunku co partner, minimalizujecie wysiłek fizyczny, jednocześnie ciesząc się bliskością. Następnie pozycja na jeźdźca, tutaj jedna osoba leży na plecach, a druga, kontrolując ruchy, siedzi na partnerze. Ta pozycja pozwala na dobre rozłożenie wysiłku i łatwą komunikację, co jest kluczowe dla bezpieczeństwa. Pozycja na siedząco, gdzie jedna osoba siedzi na krześle lub skraju łóżka, a druga na niej, twarzą do partnera lub odwrócona tyłem, jest kolejnym dobrym wyborem. Ta opcja sprzyja intymności i minimalizuje obciążenie dla serca. Ostatnia z polecanych pozycji to na misjonarza z poduszkami. Lekko modyfikując klasyczną pozycję, przez umieszczenie poduszki pod biodrami osoby leżącej na dole, zmniejszamy obciążenie dla serca. Pamiętaj, przed podjęciem aktywności seksualnej warto skonsultować się z lekarzem. Dbając o zdrowie i wybierając mniej obciążające pozycje, możecie cieszyć się intymnością bez obaw.